Łapkę w górę i udostępnijcie mój kanał, żeby było nas więcej. Więc lecimy. Blusia umie komendę siad. Tylko ona musi teraz stać. Więc pozwólcie, żeby jak ją wezmę, żeby wstała, to pokażę. Dla was to sekunda, a dla mnie może być to nawet z 10 minut. Więc idzie, więc zaraz wracam. Zobaczcie, co tutaj się stało. Chciałam, żeby wstało, a zobaczcie, co się stało. No. Położyło się. Język wystawiłaś. Ojejku, Blusia. Co to jest taki piękny? Zobaczcie, jaki jęzorek. Jakie to jest słodkie. O, liżę się, zaraz wracam. Dobrze, kot wstał, Blusia. A Jezu, teraz sobie dobrowolnie usiadła sama. No, poczekaj. Blusia, zacz. Hej, siad, dobry kot. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Atakuje, atakuje zwierzak. No, chodź. Chodź, Blusia. Musisz tu mi usiąść. Kobietka, wstań. No zobaczcie, jakie to jest słodkie. Widzicie tutaj? O, tutaj jest jej smaczek. Rzuciłam jej. Blusia, chodź.